Dzień dobry kochani, jak się macie? Mam nadzieję, że wciąż dobrze, że dajecie radę, że walczycie, że nie poddajecie się przytłaczającej rzeczywistości i tym, co nieuniknione, temu, co nieuniknione. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać na temat, mam do wyboru pasję albo inspirację. No, chociaż obie rzeczy się bardzo mocno przenikają, no to może dzisiaj podejmiemy temat pasji, a jutro pogadamy trochę na temat inspiracji. Co to jest ta pasja? No ta pasja to jest takie coś, taka wartość, taka umiejętność, taka cecha, która sprawia, że jak spotykamy się z osobą, która ma pasję w sobie, to chce nam się w otoczeniu tej osoby przebywać jak najdłużej. Ludzie z pasją mają w sobie taki ogień, taki żar, coś, co płonie w oczach, coś, co płonie w sercu, coś, co wydobywa się każdą komórką ciała takiej osoby, tworząc taką niewidoczną aurę, ale jednocześnie niesamowity magnetyzm, który właśnie ludzi przyciąga i który działa trochę na zasadzie takiej aury. Chcemy się znaleźć w aurze osoby z pasją, bo to niejako nam się troszeczkę udziela, to ciepełko wewnętrzne, to coś, co promieniuje z takiego pasjonata. Oczywiście tych pasji każdy z nas może mieć w życiu kilka. Te pasje są bardzo różne i te pasje też mają, każda ma inny odcień, u każdej osoby zupełnie inny. Więc to jest tak niesamowite, że ten zbiór pasji jest w zasadzie nieograniczony. Tak jak tyle pasji, ile gwiazd na niebie i ilu ludzi z pasją, tyle pasji jednocześnie. Ktoś, nie wiem, ktoś może nurkować i u każdej z tych nurkujących osób ta pasja będzie się inaczej objawiała. Ja otaczam się głównie ludźmi z branży beauty i tych pasjonatów jest bardzo wielu i to jest niesamowite być właśnie w aurze tych ludzi, którzy pławią się, którzy gdzieś tam dają tej swojej pasji ujście, realizując się. Czasem też z ogromną przyjemnością obserwuję, jak taka pasja w kimś się rodzi i jest najpierw takim maleńkim, nieśmiałym pączkiem, który tak wyziera z gałązki tego człowieczeństwa, próbując, czy ma szansę w ogóle rozkwitnąć. Ale to, co w pasji jest niesamowite, w takiej prawdziwej pasji, to żeby nie wiem jak ją ograniczać, żeby nie wiem jak rozsądkiem próbować ją tłamsić i nie pozwalać jej wzrosnąć, to ona wcześniej czy później i tak wykiełkuje na tej gałązce i tak wcześniej czy później się rozwinie w niesamowity kwiat. Jeżeli będziemy tą pasję swoją pielęgnować, karmić ją, no to jest ogromna szansa, że ten kwiat będzie niesamowity, będzie piękny i będzie właśnie tym takim magnesem przyciągającym w nasze otoczenie, na naszą orbitę innych ludzi, którzy będą się chcieli znaleźć w świetle tej pasji, w tym jej ciepełku się pławić. Pasja jest niesamowita, ponieważ pasja daje też taką po prostu nieograniczoną niczym energię która pozwala nam przetrwać chwile trudne. Jeżeli ta pasja jest prawdziwa i my właśnie pozwalamy jej gdzieś tam wyrwać się na wolność i rosnąć w nas, no to rzeczywiście jest takim naszym zupełnie biologicznym, intuicyjnym powerbankiem. Intuicyjnym dlatego, że my z tego zasobu czerpiemy w ogóle bezrozumowo. Pasja jest takim porywem serca, gdzie właśnie gdzieś tam, jeżeli kierujemy się na co dzień rozumem, to dajemy jednak sercu większą przestrzeń. Ale rozum pozwala nam tak bardzo, bardzo rzeczowo i bardzo racjonalnie czerpać energię z tego zasobu pasji w tych momentach, kiedy jest ona nam absolutnie niezbędna do przeżycia. To jest też taka nasza wyspa szczęśliwa, to o czym mówiłam kilka odcinków temu. Ta pasja to jest taka wyspa szczęśliwa, to jest taka kubka w dobrym tego słowa znaczeniu złotego piasku, na której sobie możemy się umościć, na której możemy postawić te dwie palmy, pomiędzy którymi rozepniemy hamak i gdzieś tam w słońcu tej pasji, bo ona jest kilkoma rzeczami na raz. Ona jest niezwykle uniwersalna. Będziemy się pławić i będziemy znajdować ten swój takiego błogostanu, szczęśliwości, spełnienia też i tego właściwego człowieka na właściwym miejscu, we właściwym czasie. Także funkcji pasji jest bardzo wiele, natomiast ona jest bardzo, bardzo pozytywna. Ona ma oczywiście też negatywne aspekty w takim ujęciu, jeżeli na przykład ta pasja jest niepochwalana przez kogoś z naszego otoczenia. Wtedy ona rzeczywiście przybiera takiej większej strukturalności, staje się szorstka, bo my zaczynamy, jeżeli oczywiście zaczynamy, walczyć o takie dopasowanie społeczne, to żeby gdzieś tam zyskać aprobatę innych. Natomiast myślę sobie, że w tej takiej dobrej pielęgnacji naszej pasji jest też odsunięcie na dalszy plan tego, co myślą inni i przede wszystkim wsłuchanie się w siebie. Co mnie poddanie się temu czemuś, temu impulsowi, który sprawi, że oczy zaczynają mi błyszczeć, że chce mi się chcieć po prostu, że mam nagle niesamowitą ilość energii i jestem bardzo sprawny w realizowaniu, w dążeniu do realizacji tego celu. I popielęgnuj to właśnie, dokarm tą dobrą stronę pasji, odsuń, tak jak mówię, na dalszy plan to, co myślą inni, bo ta pasja daje moc, daje ci siłę, daje ci energię, tylko wtedy, kiedy myślisz o sobie. Także w pasji bardzo ważne jest też to, żeby pielęgnować ten swój taki zdrowy egoizm i dać dojść do głosu swojej intuicji, czyli wsłuchać się w siebie, słuchać się bardzo mocno w emocje, które nam towarzyszą, kiedy robimy coś. Bo pasja zawsze łączy się z jakimś konkretnym działaniem. I jeżeli wykonujemy coś z pasją, to nawet jeżeli to działanie musi być podzielone na etapy i realizacja musi być dozowana, a nie wszystko na raz, to uwierzcie mi, że tej siły do realizacji, tej takiej determinacji do tego, żeby coś zrobić, żeby dążyć do tego celu, który jest daleko przed nami, jest bardzo, bardzo dużo. I W zasadzie w realizacji pasji, w dążeniu do tego zaspokojenia nie ma czegoś takiego jak zmęczenie. Nawet jeżeli ono się pojawia, to to zmęczenie uskrzydla. To jest takie pozytywne zmęczenie, które daje nam znowu taki zasób do czerpania z tej przyjemności. I to jest zmęczenie, z którego bardzo płynnie przechodzimy w taki błogostan. W takie poczucie zaspokojenia i właśnie przynależności do tego właściwego miejsca w życiu, w którym chcemy być. Tu i teraz. Czyli z jednej strony pasja, jako ten taki element, takie to koło napędowe, które pozwala nam się obtoczyć w to takie samozadowolenie i spełnienie. Z drugiej strony zdrowy egoizm, który daje nam możliwość wejrzenia w siebie i wsłuchania się w te różne aspekty rzeczywistości, w te różne nasze działania, w których gdzieś w pewnym momencie zaskoczy coś w ten właściwy trybik i poczujesz, Boże, to jest to, to jest to, co chcę robić, to jest coś, co mnie napędza, co daje mi niesamowitą satysfakcję, coś, co sprawia, że w pewnym momencie w nosie masz to, co myślą inni, a wsłuchujesz się bardzo mocno w siebie i właśnie tą satysfakcję, tą taką wręcz euforię, bo jeżeli ta pasja jest zaspokojona i my ją realizujemy, to pojawia się euforia. Jak się pojawia euforia, to znowu pojawiają się endorfiny na orbicie naszego życia. Jak są endorfiny, to oczy ci błyszczą, skóra promienieje i nagle stajesz się tym takim, nie wiem, epicentrum wszechświata, w którym inni chcą się znaleźć na twojej orbicie, chcą cię słuchać, chcą z tobą być, chcą też przez osmozę dać sobie szansę do przejęcia odrobiny tej pozytywnej energii, tej pasji, którą ty masz. Więc to jest coś niesamowitego. Być może niektórzy z Was właśnie w tym momencie totalnie niekomfortowym w życiu, w którym się znajdujemy, czyli tego zamknięcia w tych naszych pudełkach domu, znajdą tą swoją pasję, nagle ją zidentyfikują. Kurczę, to jest to. I co? I poddaj się, daj się ponieść. Ja jestem taką osobą, która rzeczywiście tym pozytywnym emocjom daje się ponieść na maksa. Mimo że czasem jestem postrzegana przez ogół jako lekko szurnięta, ale niech sobie patrzą, niech sobie mówią. Natomiast to pozytywne szaleństwo, to takie poddanie się tej lawinie pasji jest czymś niesamowicie uskrzydlającym. I w tym momencie życia, kiedy znowu w tym ciasnym pudełku obostrzeń, w tym takim dyskomforcie totalnym dasz się ponieść tej pasji, to wszystko inne staje się totalnie nieważne. To tak jak ja bym nagle zmieniła tutaj ostrość tego tła, na którym się znajduję i tej mojej sypialni, którą zawsze mocno stylizuję przed spotkaniem z Wami, żeby było ładnie, żeby było przyjemnie, żeby też było na tyle transparentnie, żebyście chcieli patrzeć na mnie i mnie słuchać przede wszystkim. I żebyście z tego czerpali przyjemność na każdej płaszczyźnie sensoryczności, na której tą przyjemność z takiego przekazu wideo możecie czerpać. Także Odetnij ten świat wokoło, zbleruj to tło, bądź tu i teraz ty i twoja pasja i te wszystkie pozytywne emocje, które wraz z nią będą w tobie wzbierały i pozwolą napełnić się taką no totalnie fantastyczną, biologiczną, naturalną, tylko twoją energią, jednocześnie zarażając tymi pozytywami świat wokoło. Kochani, życzę Wam, żebyście dzisiaj znaleźli, odkurzyli, wypolerowali tę Waszą własną pasję. Wystawcie ją na pierwszy plan i wpatrzcie się w nią jak w taki po prostu promieniujący niesamowitym światłem wasz naturalny diament, który będziecie pielęgnować codziennie, polerować na nowo. Niech on daje Wam siłę, niech on daje Wam blask, niech będzie tym waszym pozytywnym zasobem energii. Ja życzę Wam dzisiaj cudownego dnia, fantastycznego. Niech on przeminie tak szybko albo tak wolno, jak tego będziecie chcieli, ale to Wy kierujcie i sterujcie tym czasem. A jutro porozmawiamy sobie o inspiracji, która też jest nieodłącznie związana z pasją. Cudownego dnia, pełnego pasji w Was. Ja Wam życzę, przesyłając mnóstwo pozytywnej energii. Dziękuję Wam za dzisiaj. Do zobaczenia i do usłyszenia jutro. Ściskam bardzo mocno. Buziaki. Pa, pa.